Witajcie kochani. Dzisiaj jesteśmy z dwójką wspaniałych gości, Anią Dekretką oraz Markiem Dekretkiem.
Ołówkiem ostatnio było.
<laughs> Ołówkiem.
Czy Kretka z ołówkiem już przyleciała do Polski?
No, jesteśmy w Złotych Tarasach, pijemy już, znaczy nie pijemy już w sumie, ale jesteśmy po kawce i super rozmowach. Strasznie się cieszę, że spotkaliśmy się razem. Ania,
Ja się nie cieszę, ale już dobra.
oż ty małpo!
Ale niech będzie. Nie no, żart, żart.
Mam nadzieję. Jesteśmy po krótkim wywiadzie. Ania ma swój kanał, który daję wam oczywiście w opisie. Chyba cię i tak wszyscy znają, więc...
O, strasznie.
Ale dam, no, jak cię ktoś nie zna, to niech...
Jakby mnie ktoś nie znał.
Jakby cię ktoś nie znał, to zapraszam do dwóch kanałów i naprawdę fajne, fajne materiały. Ja oglądam zawsze.
Tak, to bardziej tam na Marka pewnie.
O, Marka to po dwa razy, nie?
Nabijasz mi oglądalność.
Zablokują wam IP, bo...
Bo z jednego będzie leciało.
No, także ja też przeprowadzę z tobą krótki wywiad.
A miło mi, miło.
A co? A co?
A co?
Powiedz, co w ogóle się stało, że przylecieliście?
Co się stało, że się... <clears throat> Znaczy tak, pierwszym takim jakby głównym, najgłówniejszym celem naszej podróży to był właśnie koncert Marka. To przede wszystkim. Zresztą Marek był bardzo ładnie proszony przez całą, prawda, przez cały zespół Fata Morgany, żebyśmy przylecieli. No i żeśmy zrobili wszystko, żeby przylecieć. Oczywiście drugim powodem było, żeby spotkać się z rodziną. Trzecim powodem, przy okazji, no to chciałam się spotkać tutaj, prawda, przy okazji z Bogusią, jak i z, mam nadzieję, że z innymi dziewczynami też wyjdzie. No, a dwa są jeszcze takie powody, ale to wam o nich powiem później. Na razie tajemnica. Możecie się jedynie co domyślać. Proszę pisać w komentarzach na dole. <laughs> Ja no żartuję, ale później wam opowiem po prostu.
No mamy nadzieję, ja już wiem co.
Więc cicho, <laughs> bo się zaraz wygadasz.
Cicho. Wiecie, jakby coś, propozycję, numer konta na dole.
Więc to był taki w sumie, no, koncert Marka to był taki główny powód, a wszystkie inne już weszły dodatkowo, chociaż też były w planach. No ale to taki był główny, główny powód.
No, cieszymy się, że jesteś w naszej polskiej ziemi. Jak ci się podoba Polska po ilu? Jak dawno byłaś?
Nie, no tak dwa lata temu.
Wyleciałaś? 2 lata temu poleciałaś.
No, więc tak za dużo się, wiecie, no nie zmieniło się za dużo. Chociaż nie powiem, bo w Warszawie trochę widzę zmian.
Zmian na lepsze?
Troszkę na lepsze, tak, bo jest, widzę, że cały czas się coś rozbudowuje, coś się zmienia. Jeżeli chodzi o resztę, <laughs> no to no muszę trochę sobie ponarzekać, że drogi są, <laughs> słuchajcie, straszne. To nas...
U was przyklejają takie naklejki z dziurami, a u nas za darmo.
Tak, tak. Poza tym muszę sobie ponarzekać trochę na właśnie drogę z Warszawy do Koszalina, gdzie my żeśmy akurat jechali i na...
Pociągiem?
Nie, jechaliśmy samochodem i takie troszkę, niby są obwodnice, ale ciężko jest to oznakowane, bardzo ciężko jest to znaleźć.
Aha.
I tak jak my podróżujemy z malutkim dzieckiem, to jest jakaś, nie wiem, czy to jest dyskryminacja, ale jest bardzo mało miejsc do przewijania. Na 500 kilometrów było tylko jeden przewijak w toalecie. Gdzie no, w Stanach po prostu jest na każdym jakby... Ale słuchajcie,
Ale powiem ci, że to nie jest tylko kwestia przewijaków. Łazienki dostosowane dla osób niepełnosprawnych też
ale powiem ci, że tam, gdzie my żeśmy się zatrzymywali, to były normalnie przystosowane, wiesz, dla osób niepełnosprawnych, bo zwracałam...
były. A zaglądałaś do tych łazienek?
Tak, bo to było zawsze, wiesz co, damska połączona z dla niepełnosprawnych, więc to mi się rzuciło w oczy.
Połączone. Mhm. Ale wiesz, co się zdarza często, że te łazienki dostosowane dla osób niepełnosprawnych są zamykane na klucz, a ten klucz ma jakiś kierownik, sterownik i w ogóle, którego nigdzie nie można znaleźć, więc mimo tego, że łazienka jest, to nie jest, więc też to trochę kuleje, ale nie tylko problem z przewijakiem się pojawia.
Ojej. Którego nie można nigdzie znaleźć. Aha. Aha. No jest. No i też...
A jak cenowo?
No powiem wam, że
Jak się nam tu żyje?
ciężko, ciężko mnie po prostu aż można powiedzieć, że nie stać na taki wyjazd.
Ciężko?
No bardziej by mnie, znaczy bardziej by mi się opłacało polecieć gdzieś po prostu albo w Stanach na jakąś fajną wycieczkę, albo gdzieś indziej w Europie, tak?
Mm.
W Polsce jest bardzo, bardzo, bardzo drogo.
Ania, powiedz mi, no bo nie wiem, czy ty kiedykolwiek mówiłaś, dlaczego ty zaczęłaś kręcić na YouTubie? W ogóle jak to się stało?
Wiecie co? Takim pierwszym powodem to było to, jak ja wyjechałam do Marka. Ja przed wyjechaniem bardzo dużo robiłam. W ogóle praca magisterska, praca ogólnie zawodowa na takich bardzo dużych obrotach, a ja po prostu lubię takie żeby cały czas coś się działo. I kiedy przyjechałam do Marka, no to wszystko się skończyło i ja nie robiłam nic, można powiedzieć. I tak sobie wymyśliłam właśnie, że zaczęłam oglądać bardzo dużo YouTube'a i stwierdziłam, że też bym chciała taki kanał stworzyć. I to takie było bardziej troszeczkę z tego, żeby się czymś zająć, żeby nie być w takim marazmie, nie? Że tak siedzieć w domu i nic nie robić, bo musiałam, prawda, poczekać na papiery, żeby w ogóle pójść do pracy, prawda, i to wszystko jakoś tak język ogarnąć. Zaczęłam kręcić.
I jak, żałujesz?
Nie?
Nie?
Mimo jakichś tam hejtów, to nie żałuję, bo jest to fajne. Fajne jest w ogóle cała taka ta rodzina YouTube'owa, prawda? Ten światek cały, że można poznać fajnych ludzi. Widzowie są bardzo sympatyczni, no bo jeżeli są jednak, no więcej jest jednak tych widzów sympatycznych, dziewczyny są przemiłe.
Tak, tak. Bo nie mówmy, nie generalizujmy hejtu
Tak, bo to nie można tak, no bo słuchajcie, no ja się mogę komuś podobać, tak, a komuś się nie podobać. To jest normalne, mamy demokrację, tak, więc to ja jestem do tego przyzwyczajona, ale jest to miłe, tak? Miłe jest to, że ktoś, dzisiaj nawet spotkaliśmy dziewczynę w metrze, która po prostu powiedziała, że nas kojarzy z YouTube'a i nam się bardzo miło zrobiło i ją pozdrawiamy, jeżeli będzie widziała filmik, to ją pozdrawiamy, bo było to miłe, tak? Jednak w Stanach no to my sobie idziemy, jesteśmy tacy neutralni, a tu jednak jak przyjechaliśmy, no to już żeśmy się spotkali właśnie
tym, że jednak ktoś was ogląda.
tak, że jednak ktoś nas ogląda i tak samo w Koszalinie też żeśmy się z tym spotkali, więc no Agnieszkę pozdrawiam, to będzie wiedziała, o której mówię. Więc jest to miłe, tak? Jest to bardzo miłe i w ogóle nie żałuję, że się tym zajęłam.
A jakie masz plany na przyszłość?
Plany na przyszłość. Ale chodzi ci z YouTube'em czy ogólnie?
Ogólnie.
Ogólnie.
Okej, skonkretyzuję. Chcecie kolejnego dzisia?
<laughs> No pewnie, że chcę.
Tego pytania nie było przygotowanego, to jest reakcja bardzo naturalna.
Pewnie, że chcemy. Pewnie, że chcemy.
Marek, chłopczyk czy
Chłopczyk.
No teraz to byśmy chcieli
chłopczyk?
Musi być chłopczyk teraz.
chłopca, no. Chcielibyśmy chłopca, w ogóle chcielibyśmy tak mieć parkę, no bo tak jest najfajniej.
Walkę.
No i żeby Wiktoria...
A za ile, Marek? <laughs> Mina Marka bezcenna.
Wiecie, no chociaż niech Wiktoria zacznie chodzić i coś troszeczkę gadać, żeby już taki lepszy był z nią kontakt i wtedy coś...
A nie boisz się, że będziesz taką kurą domową, taką matką Polką
A widać, że jestem matką Polką, kurą domową?
z dziećmi w domu?
Widać to po mnie, że jestem taka?
No nie, no nie, ale wiesz, tutaj jedno dziecko to jest obowiązek, to jest...
Nie, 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 nie boję się tego. Jakbym miała warunki i było by nas po prostu...
Drużynę futbolową.
Tak, to nawet bym i mogła mieć trójkę dzieci i wcale by mi to nie przeszkadzało, bo to w niczym nie przeszkadza. Tak jak widzicie z Wiktorią, ja wszędzie podróżuję, wszędzie jeżdżę, wszędzie ją zabieram.
No, pachę masz dwie, więc dzieci.
Tak jest, no.
A jakby ci się tak trafiło, jakby ci się urodziły pięciolaczki. Są takie przypadki.
Będę kochać jak swoje, <laughs> będę kochać jak swoje. To są przypadki, nie no to...
A przeraziłaby cię ta myśl?
Znaczy na pewno na początku, tak? Bo to coś innego, ale słuchajcie, no nic nie jest... Bogusia, sama mówisz, ogranicza nas tylko nasz umysł, tak?
No.
Więc wszystko jest dla ludzi i trzeba by było się z tym pogodzić. Na pewno by dziadkowie musieli być ściągnięci na stałe, <laughs> żeby mi pomogli, ale...
Bo pachy by brakowało.
No właśnie, pachy by brakowało, ale nie no.
<laughs>
Myślimy o potomstwie, tak, na przyszłość.
Fajnie, czyli Wiktoria będzie miała...
Będzie miała. <laughs>
Słuchaj Marek, mamy dowód w nagraniach, więc się szykuj.
Nie, no Marek też chce, no. Tylko dajmy troszeczkę nam odetchnąć i
A powiedz mi, co chcesz tak zawodowo? No bo Malusia zaraz
wyfrunie mi z domu.
no, pozna jakiegoś przystojnego Amerykana.
Tak.
I co wtedy?
Znaczy nie, no na pewno bym chciała, żeby kanał na YouTubie jeszcze bardziej się rozkręcił, tak samo jak i drugi, bo mnie to bardzo cieszy i bardzo mi to daje takiego kopa energetycznego, no nie wiem jakby to wam powiedzieć, ale to bardzo jest przyjemne to nagrywanie dla was i no chciałabym, żeby to się rozwinęło jeszcze bardziej, a może w przyszłości coś innego, ale to też wam na pewno powiem. <laughs>
Okej, czyli jeszcze owiane
Owiane tajemnicą, tak jest.
tajemnicą. Chcesz kiedyś wrócić do Polski?
Słuchajcie, szczerze? Nie. <laughs> O, teraz się posypię.
Buuu. Hejt się posypie.
Nie, słuchajcie, nie, no wiecie jak jest, tak? W Stanach jest wszystko dużo bardziej ułatwione, jest dużo lepsze, łatwiejsze życie, więc jeżeli ktoś mniej więcej, no nie wiem, był albo podróżował nie tylko po Polsce, ale po świecie, no to wiesz, że jest lepiej, no niestety.
No jest.
Ja wiem, że niektórzy się starają, żeby tutaj coś zrobić, prawda, ale no jednak jest ciężko.
Jest ciężko.
Mój Marek też już jest tak przyzwyczajony do tamtejszego życia, że on by mi tu biedny chyba zginął i padł.
Padł. No powiem wam, że jak ja byłam w Stanach jakoś szczelnie, bo ja miałam ile? Około 12 lat, to ja byłam w szoku, że reakcja ludzi na mnie była tak diametralnie inna.
No.
I nie wiem, jakby było teraz, bo wiecie, to było dawno, ale
Było tak samo.
Czułam tą różnicę, to, że idę ulicą i nikt się nie odkręca, nikt nie patrzy na mnie, nikt nie komentuje pod nosem.
Tak. To jest rzeczywiście.
Wręcz taka życzliwość, ciepło, uśmiech.
Tak, tak.
Także rozumiem cię chyba bardzo dobrze. A teraz krótkie pytanie już z mojego podwórka, że tak powiem. Czy jak jeździsz po mieście, tak, tam gdzie mieszkacie, czy zauważasz dostosowanie dla osób niepełnosprawnych?
Ojej, tak. Na każdym kroku. To jest tak, wiesz co, to jest tak zrobione, że osoba niepełnosprawna, ona się nie czuje tam jak niepełnosprawna, bo po prostu każdy budynek, każda ulica, każda toaleta, no nie wiem, każda nawet stacja benzynowa jest tak przystosowana dla osób niepełnosprawnych, że można powiedzieć, że tak jakby dla normalnej osoby, tak?
Mhm.
Że to jest po prostu w każdym jakby no, miejscu, czy w kinie, czy na imprezie, że to w ogóle, wiesz, ty nie czujesz tego, że ty jesteś nawet niepełnosprawna, bo jest tak to wszystko zrobione, że nawet osoba tak jak ja,
Z wózkiem dziecięcym.
tak, mam po prostu tak ułatwione życie, że mówię, ty nawet nie zauważasz tego, że ty jesteś niepełnosprawna, tylko jesteś tak po prostu tak samo traktowana jak każdy obywatel, tak?
Nie musisz się przejmować. W Polsce matki z dziećmi często mówią, że czują się jak niepełnosprawne, bo nie mogą wejść do pociągu, nie mogą wejść w różne, różne miejsca, więc
Ale jest... Tak. Słuchajcie, będzie filmik na drugim kanale, tym moim matczynym, będzie filmik właśnie o tym, jak jest ułatwione w Stanach, a jak jest niestety w Polsce. No nie jest dla mam łatwo, no.
jest inaczej. No nie jest fajnie, także powiem wam, że ja czytałam artykuł, porównanie, że w Stanach nie może powstać żadna knajpa, żaden sklep, żadne centrum, w ogóle nic, to jest dla ludzi, jeżeli nie jest dostosowane dla wszystkich.
Mhm. Mhm.
I jeżeli takie miejsce powstaje, to płaci tak ogromne kary za niedostosowane, że się likwiduje.
No.
Więc chciałam spytać, jak to wygląda rzeczywiście, bo artykuł artykułem, ale no to cóż, chyba trzeba pomyśleć, żeby w walizce z tobą wrócić.
Mhm.
Nie wiem, co na to Marek.
Oj, Bogusia, byśmy płacili nadbagaż.
<laughs> Czy ty do czegoś
Nie!
No, także no to ja mam nadzieję, że kiedyś zrobimy takiego vloga już u ciebie, bo nie ukrywam, że bardzo chcemy.
Podróż.
Chciałabym pojechać na Florydę, chciałabym znowu zobaczyć Orlando już nie dziecięcym wzrokiem. Mam nadzieję, że będziemy mogli zobaczyć z Bartkiem, bo Bartek, mimo że dzisiaj go nie ma, bo jest w pracy, to serduchem jest z nami.
Tak jest.
Także
Żałujemy, że Bartka nie ma.
no on też bardzo żałował.
Ale pozdrawiamy. <laughs>
No, to co, będziemy kończyć to nagranko, bo Marek już opada z sił. Już tutaj bardziej opada mu kamerka niż...
Co to masz z tym opadaniem, kurczę?
A wiesz, tak w tym wieku to się o jednym myśli.
Wiosna idzie.
Wiosna
Wiosna, tak.
Wiosna.
sztuki!
Wiosna, wiosna.
Hormony buzują.
No, a jeszcze chciałam na koniec wam pokazać, pokazywałam już w poprzednim filmiku, co dostałam od Marka. Bardzo kosztowne, drogie.
No strasznie.
Ja nie wiem, ktoś powinien to skomentować, jak drogi prezent dostałam od Dekretki.
Cena wywoławcza. Przestań.
Słuchajcie, dostałam nutę, bo Marek, mówiliśmy, był w Fata Morganie. I mam tutaj nutki, oprawię sobie je, ja nie żartuję, naprawdę sobie je oprawię.
No dobrze, dobrze.
Także bardzo się cieszę, że mam też pamiątkę taką. Nie mogłam być na Fata Morganie, ale mam część Fata Morgany.
Masz tak.
Pozdrawiamy Adama Sztabę, którego bardzo, bardzo lubię.
Pozdrawiamy.
Także ja bardzo wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie, że mogliśmy wypić sobie tą kawkę, pogadać.
My również.
Mam nadzieję, że niedługo się spotkamy. Nie za ileś lat, ale zaraz.
No jak nie, to na Skype'ie.
No, także pozdrawiamy naszych widzów.
Tak, bardzo serdecznie.
I pamiętajcie o kanale naszej Kreci i ołóweczka.
Oglądajcie Bogusie.
I ołóweczka naszego kochanego. To do zobaczenia i żegnamy was we trójkę cieplutko.
Ciepło. <laughs> Tak jest.
Całujemy. Pa, pa!
Pa!
Jest z nami również Marek.
Jestem.
Kręcił przed chwileczką, jak
Biodrami kręcił.
kręcił biodrami, jak kręcił mnie i Anię. No, jest nasz przystojniak również tutaj. I cieszę się, że również z nim mogłam się spotkać, poznać, dotknąć jego dłoni. <laughs> No, to pa, pa.